Dzień dobry, witam Was na zajęciach plastycznych dla dzieci z Klubu Osiedlowego Gdyńskiej Spółdzielni Mieszkaniowej. Chciałabym dzisiaj zrobić z Wami pawia z rolki papieru toaletow-, po, rol-, po papierze toaletowym i z kolorowych papierów. Będziemy potrzebowali nożyczki, klej. Tak, i zacznijmy. Namalujemy sobie, narysujemy właściwie ołówkiem, odrysowujemy sobie swoją dłoń po lewej stronie, po tej białej papieru kolorowego. Tak, odrysuję sobie tak mniej więcej tutaj, żeby się kończyło w przegubie, tu gdzie się ręka zgina, i malujemy, rysujemy ołówkiem. Tutaj teraz według swojej ręki obrysowujemy tak mniej więcej. Tak obrysowujemy i mamy teraz takie jakby pióra i będziemy teraz potrzebowali do tego gdzieś z czterech może kolorów różnych zrobimy. Zobaczę, czy mi to wystarczy, tak. A więc według tego wzoru powycinam następne kartki, ale możecie równie dobrze na każdej kartce osobno sobie narysować swoją dłoń, tak, odrysować. Ja tutaj będę miała cztery kartki, więc połowę z tych kartek y, położę na tej kolorowej y, stronie. Tak sobie ułożę. A drugą połowę, czyli te dwie kolejne, dwa kolejne kolory, tak będą, które będą później na przemian ułożone, tak dam na tą stronę, gdzie rysowałam, z tej białej strony. Tak, żeby później były pióra tak na przemian ułożone. Będzie ich więcej i będą takie równomierne, bo gdybyśmy zrobili tak, to by było trochę, tu by były krótsze dwa, tutaj takie cieńsze dwa, więc zrobimy tak na przemian.
I ułożę sobie to równo. I muszę teraz albo tutaj sobie jakąś klamerką można spiąć, żeby nam się nie przesuwały kartki, albo trzymać w jednym miejscu ułożone, żeby, żeby móc teraz równo je wyciąć. Wszystkie naraz, tak? Więc zacznę wycinać. Mogę sobie wycinać tak prościej. Ważne, żeby tych końcówek, tutaj tych piór, żeby było tyle. Tak, tutaj pięć mamy piórek. Tak, cały czas mam nadzieję, że się nie przesunęło. Cały czas muszę kontrolować, żeby one mi się nie przesuwały, te kartki między sobą. Tak, i mamy teraz cztery, cztery kolory. Tak, ułożymy je teraz na przemian. Tak. Ja sobie zostawię tą z przodu może. Tak, ułożę. O. I następna będzie szła w tą. Lewa ręka. Tak, tutaj zacznę od początku. Lewa, prawa, znowu lewa i prawa. Tak, mamy teraz już te cztery kolory, które przykleimy za chwilę.
Tak, żeby te wszystkie kolory było gdzieś widać tutaj. Tak będziemy je przyklejać. Więc zacznijmy jeszcze obklejać tą rolkę papieru po papierze. No, wezmę sobie inny kolor już, bo to właściwie pocięłam te niektóre kartki. I teraz odrysuję sobie tutaj z brzegiem, brzeg zostawię, z drugiej strony taki sam brzeg. I teraz, żeby odmierzyć tutaj, ile tu nam będzie trzeba do tego, tego papieru, to sobie zawinę i tutaj zaznaczę na zakładkę, zostawię sobie zakładkę. Tak, i tutaj sobie narysuję na przykład ołówkiem, że w tym miejscu będzie koniec już. Tak, tu będzie taka linia. I teraz zaznaczę drugą linię tu, gdzie chcę uciąć ten papier z tej strony, tak? Więc kawałek dalej sobie zaznaczę, bo będziemy, yy, będziemy tą kartkę yy, zakładać, tak? Taką zakładeczkę zrobimy. No nie mam do tego linijki, możemy się posłużyć kartonem takim zwykłym. Tutaj wyrównujemy brzeg i rysuję teraz linię, po której będę przecinać. I teraz z tej strony tak samo. Tu musi być taki prostokąt nam zostanie do owinięcia. Tak, tutaj teraz wyrównuję te boki. To wszystko powinno się zgadzać. I mam teraz kawałek papieru do wycięcia, tak. Z lewej strony rysuję, żeby nie było tego śladu ołówka widocznego. Tak, teraz klejem przykleimy, yy, owiniemy tutaj tą rolkę. Więc sobie posmaruję tutaj po brzegach, już nie będę całego smarować klejem, bo to chyba nie ma sensu.
Tak, góra, dół. Tak, i z jednej strony tutaj damy kleju z jednego boku. Tak, do którego teraz będę przyklejać. Tak, równo brzegi tutaj muszą równo wystawać mniej więcej. I zawijam teraz, tak, toczę to, tą rolkę po tym papierze. I teraz smarujemy drugą stronę tutaj. Tak, i toczę sobie dalej tutaj. O tak. I w związku z tym, że mam tutaj jeszcze klej, tak, po brzegach, mogę sobie teraz zawinąć do środka. Tak, stopniowo, kawałek po kawałku. I już mamy obklejoną rolkę ładnie. Teraz możemy przyklejać. Tutaj oczywiście ten, nasze łączenie tych papierów zostanie z tyłu i z tej strony będziemy do tego, od tego miejsca przyklejać nasze pióra. Więc zacznę tutaj tak o na środku, żeby mniej więcej było. I przyklejam oczywiście. Będzie to tak wyglądało z przodu, więc y, ta łapka, <clears throat> ręka odrysowana, y, będzie musiała mieć lewą stronę od tyłu jakby, tak? Y, a zacząć miałam od tej czerwonej, więc ją już tu przykleję jako pierwszą. Będzie ją najbardziej widać. Z tej strony tutaj smarujemy, tak, żeby nam klej nie wystawał, więc e, będzie to tak wyglądało. U Was pewnie inaczej, bo troszkę macie mniejsze ręce ode mnie pewnie. Więc przykleję tutaj Z brzegu, z, od dołu i o, w tym miejscu tak, gdzie jest to łączenie, tak? I tu musimy patrzeć, żeby nam nie wystawało na dół, żeby nam nie wystawała ta kartka, dlatego że nie będzie nam dobrze stał ten nasz ptaszek. Tak, tutaj te brzegi do końca muszą być przyklejone. I przyklejamy teraz następny element. Teraz patrzymy, żeby było trochę po skosie, tak? Żeby było widać te. Tu będzie oczywiście trochę też po skosie. Już nie będzie prosto. Tak, i następna. Tak zrobię. Można trochę wyżej podnieść te tylnie, tak żeby one wystawały troszkę. Tak, będą tutaj wyżej przyklejone i będzie bardziej kolorowo. Tak, po kolorowej stronie smarujemy. Tak, sobie tu chwycimy na dole i teraz mogę przymierzyć, w którym miejscu teraz będzie na ten bok. I tak jak mówiłam, trochę dam wyżej. I ostatnie. Teraz na ten bok przechylę i też dam trochę wyżej, żeby wystawało.
O tak. Wszystkie kolory teraz są widoczne. O, tutaj sobie ładnie docisnę. I już mamy ogon pawia. Jeszcze nam brakuje tutaj paru elementów, na przykład dzioba. No, zrobię mu czerwony dzióbek. A zrobię go tak, że zegnę kartkę na pół i tak mniej więcej przymierzę, jaki to ma być wielkości ten dzióbek. I wycinam teraz, tu zostawiam połączone, tak? I z tej strony pojedynczej wycinam taki kształt trójkąta, tak? Tak, żeby po przyklejeniu ten dzióbek mógł się tak otwierać. Ale tutaj jeszcze, żeby można było przykleić dobrze, to po boku, znaczy jest tutaj z tej strony tego y, zgięcia z jednej strony i z drugiej strony tak samo, tak, nie wiem, czy to widać. Tutaj też zrobię takie nagięcie, żeby tutaj było miejsce, żeby można było przykleić, tak, miejsce styku do, do naszego tutaj ptaszka, o tak. Tak, więc tutaj będzie miejsce, w którym można położyć klej. Tak, taki dzióbek. I teraz tutaj przysmaruję i przykleję tutaj mu. Tu będą oczka, a tu będzie dziób. Tak, możemy go przykleić. Jak nam klej nie wyszedł poza to miejsce styku, to możemy tak śmiało przykleić, tak żeby można było go tak ozgiąć. Tak, ma dzióbek. I teraz oczy. Możemy je namalować. Możemy wyciąć sobie kółeczka, żeby można było je przykleić tutaj. Na przykład dwa kółka wytnę.
No, trochę małe wyszły, no ale możecie zrobić większe, duże oczy. Tak, smaruję z tej strony kolorowej, bo nie chcę takich kolorowych oczu, tylko żeby miał białe. I drugie oko. Bo tutaj wymierzyć, żeby były w równych odstępach. Od dzioba, tak. Troszkę tu klejem pobrudziłam, ale jeszcze mogę zatrzeć. No i źrenicę namaluję mu już pisakiem. Tak, już ma oczka. Jeszcze możemy mu tutaj nalepić tak dla kontrastu, żeby był jeszcze taki fioletowy kolor. Możemy mu tutaj wyciąć taki z przodu takie inne jakby pierze, żeby miał upierzenie. Także wytnę sobie taki kształt owalny, może trochę mniejszy. Tak, jak żeby miał taki kolorowy brzuszek jeszcze. I też na środku, tak pod dziobem tutaj przykleimy mu o ten brzuszek. No i jeszcze zostały nam e, łapki, więc można narysować sobie tutaj e, też, żeby wyciąć dwie równe naraz. Możemy sobie narysować tutaj takie pazurki i trzeba pamiętać, żeby zostawić e, część tutaj taką do przyklejenia. Tak, od spodu będziemy przyklejać, więc ta łapka będzie mniej więcej tak wyglądać.
Takie trzy damy mu paluszki. I teraz wytnę te elementy. I zaginam teraz do środka kolor. Tak, i druga łapka też do środka zaginam, żebym mogła przykleić tutaj do środka te łapki. I smaruję teraz po kolorowej stronie, tak, to miejsce zagięcia, do zagięcia, nie dalej. Tak, i już mogę przykleić tutaj jedną. I do tego zagięcia musi wystawać ta łapka. Więc będzie wystawała o tak w tym miejscu. I drugą też po kolorowej stronie. I, i przyklejam ją też tak równo, w równych odległościach, tak. O, i już ma ptaszek łapki. Teraz jeszcze możemy na koniec powykręcać te skrzydełka tak, yy, czy nożyczkami, czy czymś, jak już klej będzie dobrze trzymał oczywiście i trzymamy tutaj ładnie, mocno dosyć, żeby nam się nie powyrywało z kleju. Można trochę je powykręcać, tak? Ja to robię tak, o, trzymam tu z góry palec, a tutaj tak mi się zaginają już te, te pióra. O, tak sobie wykręciłam te piórka. I tak wygląda mój ptaszek ozdobny. Bardzo kolorowy. Tak, i na dzisiaj już, już jest skończony ten ptaszek, więc na dzisiaj już dziękuję bardzo. Zapraszam na następne zajęcia. Plastyki dla dzieci będą piętnastego chyba już, tak, ósmy, piętnasty.
No, piętnastego. Także zapraszam i dziękuję za dzisiaj. I zapraszam na następne zajęcia. I również zapraszam do subskrypcji lub polubień, jeżeli komuś się podobało. Także dziękuję bardzo. Do usłyszenia.